Wiedźmy. Łuska smoka. Łapa mumii. Ogon byczego goblina. I 3 ziarnka cukrorydzy. 2 ziarnka cukrorydzy. Ech.
Kto w tę straszliwą noc śmie wzywać osobę mą?
O, wielki halloweenowy duchu. Słuchaj, musisz pomóc. Moi kumple olewają Halloween.
Olewają Halloween z własnych win czy cudzych win?
Z własnych. Mówią, że z tego wyrośli i niczego się nie boją.
Skoro tacy mądrzy są, to zapłacą za to krwią. Niech me strachy i duchy wszelakie zgotują im na ziemi piekło nie byle jakie!
Co się dzieje? Czemu się wszystkiego boimy? A, znowu jesteśmy dziećmi!
Błagam, zrobiłeś z nich dzieciaki?
Powiedziałaś, że są za starzy.
Ale nie o to mi chodziło.
Ja, Raven! A coś ty taka duża?
A cośmy tacy mali?
A co ja taki przystojniacha?
Siusia bestia się!
Mamy cukierki.
To teraz psikus. <laughs>
Cukierek albo psikus, kochani.
Chwila, moment. Pierwsi się bawiliśmy w cukierek albo psikus.
A to niezły psikus. Szykujcie się na cukierek.
Przestań! Nie wolno, cukierek albo psikus jest wyłącznie nasz. Nie możecie papugować.
Zgoda. Bawcie się jak chcecie, ale sprawiedliwość i tak w końcu zwycięży. Nie pozwolimy wam zniszczyć fabryki cukierków.
Za późno.
Tyle cukierków poszło z dymem.
Nasze święto zostało odświętowane.
Przerwaliście nam taniec jegomościa i jeszcze zniszczyliście fabrykę cukierków. Zepsuliście nasze ulubione święto. Teraz my popsujemy wasze święto.
W sensie Halloween? Serio? Co za nawiedzony pomysł. <laughs>
Nawiedzony? Genialnie!
Mamy jakiś plan?
Słuchać mnie i patrzeć na mnie. Podejdźcie troszkę bliżej. Bliżej. Idealnie.
I teraz co?
Chyba mi się to nie podoba.
Łatwo poszło.
Nareszcie pozbyliśmy się tytanów!
Spadki. Światełko. Nocne światełko.
Gdzie światełko? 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 Świateł, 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 światełko! Aaaa! O nie, Cyborg nie lubi ciemności! Ja tu nic nie widzę! Ludzie, gdzie światło? A, piszczel! A, splot słoneczny! Ała!
Cyborg, żyjesz? Co się dzieje?
Słyszeliśmy jakieś dziewczęce krzyki.
Aaaa! Ośmiooki potwór! O, wystraszyłem potwora. O, ten potwór nieźle was urządził.
Wysiadły korki. Rano sprawdzę co i jak.
Nie, nie rano! Natychmiast, panie kolego!
<laughs> O, stary, boisz się ciemności.
<laughs> Co ty opowiadasz?
Jesteśmy przyjaciółmi, zrozumiemy.
Ja nie, od razu mówię.
Właśnie, tylko dzieci boją się ciemności.
Nie boję się ciemności, okej? Boję się tego, co w ciemności się kryje.
Uuu, mroczne.
No nie? Wszystko zaczęło się wiele lat temu na jednej takiej piżamowej imprezce. Przyjaciele zmusili mnie do zabawy w straszną Zośkę.
W tę głupią grę dla dzieciaków, co to wywołuje się duchy?
To nie jest żadna gra! Nie gra, zrozumiano? Zebrałem w sobie resztki odwagi, podszedłem do lustra i wypowiedziałem te słowa. Straszna Zośko, straszna Zośko, straszna Zośko. Mówię wam, ledwo uszedłem z życiem. I od tamtego czasu zawsze śpię przy zapalonym świetle.
Cukierek albo psikus.
Mniamuśnie!
Raven?
To się dzieciątka słodkie nazbierały. Pora by przed duchem z krzykiem uciekały. <laughs>
Można inaczej zapewnić sobie rozrywkę, opowiadając sobie straszne historie.
Ha! Nie brzmi to źle.
Czyli mój pomysł jest niezły?
Jasne, jest spoko.
I nie muszę was do niczego zmuszać krzykiem?
Twój pomysł brzmi fantastycznie.
Trzymaj się, Robin, nie zepsuj tego. Pierwszy raz się z czegoś cieszą i...
O, ja nie, nadal chcę iść do domu.
3 na 4, dobre i to! No to kto chce zacząć?
Ja mogę! Mam super straszliwą historię. Jesteście gotowi na zmianę swoich majtek?
No więc, był raz drwal, który się zgubił w lesie i chodził po deszczu jak głupek. Powiedział, kurczę, zgubiłem się w lesie i chodzę po deszczu jak głupek. I zobaczył chatkę i powiedział, spoko, odpocznę tu sobie. Ale gość nie wiedział, że inny drwal powiedział, że tam straszy. Tam strasznie straszy. No i nasz drwal sobie wypoczywał i nagle usłyszał nieprzyjemny głos. Mam cię jak na dłoni, a teraz cię zjem. Drwal spędził pół życia na osiedlu, więc nie dał się tak łatwo zastraszyć. Więc kontynuował wypoczynek. Straszny głos odezwał się znowu, tylko że głośniej. Mam cię jak na dłoni, a teraz cię zjem. No i wtedy drwal się przestraszył. I powiedział, nie no, muszę rozkminić, skąd ten dziwny głos. Nie no, muszę rozkminić, skąd ten dziwny głos. Przez przypadek znalazł tajemny, ukryty pokój. Ależ to było straszne! Drwal na to, wchodzę do tego wstrętnego pokoju, yo! W środku było totalnie pusto. Była tam tylko mała, dziwaczna scena. Odsłonił kurtynę i wiecie, co zobaczył? Szaloną małą małpę z kozą na palcu mówiącą: mam cię jak na dłoni, a teraz cię zjem!
No co ty, naprawdę ochyda.
To było naprawdę obrzydliwe.
<laughs> Ale was, kochani, załatwiłem, co? Szkoda, że siebie nie widzicie.
I co, przyjacielu? Od razu lepiej.
No to teraz macie!
Ale ona straszna!
Te podarte szmaty!
O, dopiero co kupiłam! Weźcie i te brudne, potargane włosy! Bo ja rano zupełnie nie miałam kiedy umyć.
I ta brzydka, pomarszczona twarz.
Taką dostałam od losu.
A to sorry, wybacz.
A, to sorry, wybacz.
Nie, nie, macie rację. Powinnam bardziej o siebie zadbać.
No dobra, jak się ją pokonuje?
Chciałeś chyba powiedzieć, rany, Cyborg, miałeś facet rację. Wybacz, że wskrzesiliśmy twoją traumę z dzieciństwa. Potrzebne będzie lustro.
Mam w pokoju parę dużych i stuzin małych, jak coś.
Zaczaiła się koło twoich drzwi.
Tytani! Do kocykowego fortu! Jo, jo, jo!
Żartujesz sobie? Wsadziłeś do środka lustro?
O, nie tylko lustro.
Robin, tu jest pięknie!
Wow, robi wrażenie.
O!
Wow, nie mów, że to boisko do kosza.
Nie, tor do kręgli. Boiska szukaj w piwnicy.
Wow.
Tak, okej, super pałacyk, ale przypominam, że zła pani nadal chce nam ukraść duszę.
Teraz łapiemy się za ręce, zamykamy oczy i zachowujemy absolutną ciszę. Hej, duchy! Chcemy porozmawiać! Pokażcie się! Co? Nie mówcie, że nigdy tego nie robiliście.
Co tam, ludzie?
Tytani?
Co za klęska! Ducha nie można skrzywdzić!
Będziemy was teraz nawiedzać.
A nie możecie mówić normalnie?
Niestety, w ten sposób wysławiają się duchy.
Ale mnie to irytuje!
Naprawdę?
Natychmiast przestańcie!
Nie!
Prosimy!
Dobra.
Dzięki!
Niedoczekanie!
Czego od nas chcecie?
Chcemy się dobrze bawić i zniszczyć wam Halloween i porządnie was nastraszyć.
Żartujesz? Daliście się zestrzelić tylko po to, żeby nam popsuć Halloween?
Z obecnej perspektywy był to spory błąd.
Ale trudno, już się nie odstanie.
Wy podjęliście decyzję.
Dobra, wystarczy.
Szczerze mówiąc, nie jesteście straszni.
Myślisz? Dobra, coś wam powiem, ale nie krzyczcie. Ja wezwałam halloweenowego ducha.
Ale dlaczego?
Oj, no bo Halloween to było nasze najulubieńsze święto. Wycinaliśmy dynie, lataliśmy za cukierkami. Strasznie mi tego brakowało. I co? I wszystko popsułam.
Co ty gadasz, Raven? Zgoda, 3 razy zmieniałem portki, ale to najlepszy Halloween w życiu!
Och, żeby mój glubulb zawsze się już tak glubulbał.
No, jest super, uwielbiam się bać.
A ja uwielbiam na siebie patrzeć, bo jestem piękny.
Serio? To chodźcie, strzelimy po cukiereczku i rozprawimy się ze strachami.
A masz!
No, duchu Halloween, natychmiast oddawaj mi przyjaciół i wskakuj do dyni!
<laughs> Nie rozśmieszaj mnie, żyrafo we mgle!
Jestem Pegasyk, jasne? I nazywam się Fasolinka! Dawać dynię! Zapalić dynię! Wytrzymajcie jeszcze chwilę! Pokonaliśmy go!
Słuchajcie, chyba wiem, jak się pozbyć tytanów.
To nie mów, tylko działaj!
Skoro tak, to jedziemy.
Co? Co jest? Co się stało?
Lekarze was poskładali. Będziecie jak nowi.
Czyli wracamy do żywych?
I nie wypada nam już zawodzić.
Nie, bo to z innej bajki.
Ach, trudno. Przynajmniej popsuliśmy wam Halloween.
Czy popsuliście? Właściwie to wyszło naprawdę fantastycznie. Nawiedziły nas prawdziwe duchy.
Straszenie też nie było wcale najgorsze.
Nie, zaraz, czyli wszyscy się świetnie bawili?
Jasne.
A pewnie, doskonale.
Wszelką władzę dziś wieczór. Ziemię ogarnie nieprzerwany mrok. Na ulicach zapanuje bezprawie, a dzieci na zawsze przestaną się śmiać. Już dziś staniemy oko w oko z największymi demonami. Straszliwego Halloween!